Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, dwudziestego czwartego października. Dziś wspomnienie świętego Rafała Archanioła, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest projekt ustawy pani Kotuli o związkach partnerskich. Teraz zapraszam na sprawki. Włochy. szesnastego października włoski Senat ostatecznie przegłosował zaostrzenie przepisów dotyczących surogacji. Za ich złamanie grozić będzie do dwóch lat pozbawienia wolności oraz grzywna w wysokości do jednego miliona euro. Nowe prawo ma na celu domknięcie luki we włoskich przepisach odnośnie tak zwanego macierzyństwa zastępczego. Do tej pory praktyka ta była zabroniona wyłącznie na terenie Włoch, co oznaczało, że Włosi mogli dokonywać tak zwanej adopcji surogacyjnej za granicą. Z tej luki prawnej chętnie korzystali przedstawiciele ruchu L G B T Q i wszystkie inne literki, którzy w ten sposób obchodzili także zakaz adopcji dzieci przez pary jednopłciowe we Włoszech. Izba Deputowanych przyjęła nowe prawo już w lipcu ubiegłego roku, jednak ponad rok czekało ono na przegłosowanie w Senacie. Poprawkę poparło osiemdziesięciu czterech senatorów, a przeciw było pięćdziesięciu ośmiu, przede wszystkim przedstawicieli lewicy. Przyjęcie prawa przez Senat z zadowoleniem przyjęła włoska premier pani Giorgia Meloni, która nazwała je zdroworozsądkową regulacją przeciwko komercjalizacji kobiecego ciała i dzieci. Wielka Brytania. szesnastego października w Izbie Gmin odbyło się pierwsze czytanie ustawy legalizującej tak zwane wspomagane samobójstwo. Trzy dni wcześniej w katolickich parafiach na Wyspach Brytyjskich odczytano list przewodniczącego episkopatu Anglii i Walii kardynała Vincentego Nicholsa poświęcony tej sprawie. Arcybiskup Westminsteru wezwał wiernych do aktywnego sprzeciwu wobec prób legalizacji zabijania chorych osób. W liście napisał: prawo do śmierci może stać się obowiązkiem śmierci. Czarno na białym widać skutki tego prawa wszędzie tam, gdzie ono obowiązuje. Poszerzane są okoliczności, w których dozwolone jest odebranie człowiekowi życia. Zarówno wspomagane samobójstwo, jak i zabójstwo medyczne, czyli eutanazja, są coraz bardziej dostępne i akceptowane. Kardynał Nichols wskazał także na sytuację pracowników służby zdrowia, którzy będą zmuszeni do współuczestniczenia w procederze. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Rafała Archanioła. Jest on jednym z siedmiu archaniołów czczonych przez Kościół Święty. Według tradycji Archanioł Rafał po raz pierwszy ujawnił światu swoje istnienie w wydarzeniach opisanych w starotestamentowej Księdze Tobiasza. Wówczas, przedstawiając się jako jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat pański, przybrał ludzką postać o imieniu Azariasz i wspierał Tobiasza swoim towarzystwem i opieką, między innymi przepędzając demona Asmodeusza oraz uzdrawiając ojca Tobiasza cierpiącego na ślepotę. Kult świętego Rafała w sposób szczególny rozwinął się w Wenecji, w której już w siódmym wieku powstał kościół dedykowany Archaniołowi, oraz w hiszpańskiej Kordobie, która obrała Rafała Archanioła swoim patronem. Według ludowej pobożności Archanioł Rafał jest prawzorem anioła stróża. Jest także patronem między innymi aptekarzy, chorych, lekarzy, pielgrzymów, podróżujących i żeglarzy. Australia. Arcybiskup Sydney Anthony Fisher, który uczestniczy w trwającym obecnie synodzie o synodalności, w wywiadzie dla katolickiej telewizji E W T N wyraził troskę, aby katolicy ustrzegli depozytu wiary i tradycji katolickiej. Australijski hierarcha przestrzegł także przed wynajdowaniem na nowo wiary i Kościoła katolickiego. Jak stwierdził, jest to ogromny skarb, który otrzymaliśmy od poprzednich pokoleń, od naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jego apostołów. A my jesteśmy tu po to, aby przekazać go wiernie następnym pokoleniom. W związku z przebiegiem prac synodalnych arcybiskup Fisher obawia się sytuacji, w której krajowe episkopaty otrzymają władzę nauczania różnych katolicyzmów lub decydowania o różnych liturgiach, a także wnoszenia swojej własnej kultury do spraw dotyczących moralności. Według hierarchy skończy się to tym, że w niektórych krajach miejscowi hierarchowie wprowadzą święcenia kobiet, tak zwane małżeństwa jednopłciowe, a nawet antytrynitarną heretycką chrystologię. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Breviarium kanonu kultury Decorum to antologia kanonu literatury klasycznej, zarówno chrześcijańskiej, jak i antycznej, w formie literackiego jakby brewiarza, trzysta sześćdziesiąt pięć tekstów do codziennej lektury przez cały rok. Jest to remedium na lewicową indoktrynację, pomagające w formacji człowieka w sposób klasyczny, w czasach, gdy w polskim szkolnictwie Ministerstwo Edukacji usuwa z programu elementy związane z cywilizacją i kulturą chrześcijańską. Chcąc poznać kanon, nie damy rady przyswoić od razu całego ogromu treści, lecz możemy regularnie obcować z utworami stanowiącymi fundament kultury.
Obcowanie z dziełami kultury klasycznej to antidotum na tak zwanego ducha naszych czasów i wielkie kulturowe zerwanie. Warto utwierdzić się w swojej przynależności do świata kultury klasycznej, bez której nie byłoby i nie będzie naszej cywilizacji. Link z możliwością zakupu książki Breviarium Kanonu Kultury będzie pierwszym linkiem w opisie tego odcinka. Na kod sprawki otrzymasz, mój drogi słuchaczu, dziesięć procent rabatu na tę i na wszystkie książki wydawnictwa Dębogóra. Stany Zjednoczone. Koalicja na rzecz Rzeczywistej Obecności przedstawiła wyniki przeprowadzonej latem tego roku ankiety, która miała na celu identyfikację przyczyn zaniku wiary w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie wśród katolików w Stanach Zjednoczonych. Wzięło w niej udział szesnaście tysięcy wiernych ze wszystkich amerykańskich diecezji. Było to największe badanie, jakie kiedykolwiek przeprowadzono wśród katolików w Stanach. Uczestnicy badania, zapytani o przyczyny utraty wiary w rzeczywistą obecność, stwierdzili, że największy wpływ miało na to przyjmowanie komunii na rękę i na stojąco. Wśród innych przyczyn wskazano między innymi na udzielanie komunii świętej publicznym grzesznikom, odrzucającym katolickie nauczanie, a także brak szacunku do Najświętszego Sakramentu wśród duchownych, czy usunięcie tabernakulów z centrum świątyń. siedemdziesiąt jeden procent ankietowanych wskazało ponadto, że duży wpływ na spadek wiary eucharystycznej ma homoseksualizm wśród kapłanów. Polska i Ukraina. Polskim kandydatem do nagrody Oscara został nakręcony po ukraińsku film Pod wulkanem. W opisie produkcji na portalu Filmweb czytamy: wnikliwy obraz stanu emocjonalnego młodej, inteligenckiej ukraińskiej rodziny Kowalenków, którą wybuch wojny zastaje ostatniego dnia wakacji na Teneryfie. Ich powrót do Kijowa okazuje się niemożliwy. W jednej chwili z turystów stają się uchodźcami. W filmie wystąpili nie tylko Ukraińcy, ale także imigranci z Afryki. W rozmowie z, a jakżeby inaczej, Gazetą Wyborczą reżyser filmu pan Damian Kocur powiedział: Pod wulkanem przed polską premierą miało na Filmwebie ocenę trzy na dziesięć, czyli jedynie oczko wyżej niż zielona granica. Nieznajomi pisali do mnie na Facebooku, sugerowali, że robienie filmu w języku ukraińskim jest skandalem. Super, że film może w jakimś sensie być polityczny i wkurwiać ludzi. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część trzecia. Jezus Chrystus. Droga powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu pięćdziesiątego. Zmartwychwstanie. Czy święci będą używali tego daru ich chwalebnego ciała?
Użyją go z pewnością, by zgromadzić się wokół Jezusa Chrystusa w momencie sądu i wstąpić wraz z Nim do nieba. Jednakże jest prawdopodobne, że nawet gdy znajdą się w niebie, będą się czasami poruszali według swojego upodobania, aby używając tego daru sprawności ukazać wspaniałość darów mądrości Bożej oraz by napawać się widokiem piękna we wszechświecie różnych stworzeń, w których jaśnieć będzie w najwspanialszy sposób blask mądrości Bożej. Czy ciała świętych na mocy tego daru sprawności będą się poruszały z miejsca na miejsce w sposób natychmiastowy? Nie, gdyż koniecznym będzie, by ruch ten odbywał się w czasie. Jednakże trwanie ruchu będzie niezauważalnie krótkie ze względu na wielką szybkość owego ruchu. Co należy rozumieć przez czwartą cechę ciała chwalebnego, która jest nazywana jasnością? Należy przez nią rozumieć to, że majestat duszy otoczonej chwałą udzieli się także i ciału, które będzie świetliste i przezroczyste. Przezroczyste jak najczystszy kryształ, a świetliste i olśniewające blaskiem przypominającym słońce. Jednakże ten blask nie będzie redukował naturalnych barw ciała i jego części, ale będzie harmonizował z różnorodnością barw ciała, aby je wzmocnić i nadać chwalebnemu ciału piękno bardziej boskie niż ludzkie. Czy ta jasność będzie taka sama dla wszystkich? Nie, nie będzie, gdyż będzie ona polegała na udzieleniu się ciału jasności jego duszy otoczonej chwałą, co powoduje, że światłość ta będzie proporcjonalna do stopnia chwały duszy. Z tego powodu święty Paweł, chcąc nam powiedzieć coś o tym zróżnicowaniu jasności ciał zmartwychwstałych, napisał, że te ciała chwalebne będą jak ciała niebieskie, pośród których inny jest blask słońca, a inny księżyca, a jeszcze inny gwiazd, a nawet gwiazdy różnią się od siebie blaskiem. Czy różnorodność pośród ciał chwalebnych będzie wspólnie stanowić nieporównywalne z niczym piękno? Tak, a cały majestat świata materialnego, w tym co jest najwspanialsze, nie czyniąc wyjątku także dla ciał niebieskich, oddawać może bardzo niedoskonale i jakby w odbiciu piękno ciał chwalebnych. Czy ta jasność ciał chwalebnych mogłaby być dostrzeżona okiem ciała, które chwalebne nie jest? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro.
Polska. Polskie Towarzystwo Psychiatryczne wydało wytyczne, zgodnie z którymi kobieta, która chce złożyć swoje dziecko w ofierze Molochowi, nie będzie mogła już uzyskać stosownego zaświadczenia po badaniu online. W tym celu będzie musiała udać się na wizytę stacjonarną. Jak stwierdził w rozmowie z Dziennikiem Gazetą Prawną profesor Piotr Gałecki, konsultant krajowy w dziedzinie psychiatrii, ofiara składana Molochowi to, mój drogi słuchaczu, oczywiście nasz zamiennik słówka na literkę A. To przestępstwo ścigane z urzędu, jeśli jest nielegalna. A po pięciu latach od teleporady rodzina kobiety może dojść do wniosku, że lekarz nie dochował należytej staranności podczas badania. Za kilka lat może się zmienić interpretacja prawa. Może się okazać, że wydanie takiego zaświadczenia będzie rozumiane jako nakłanianie do złożenia nielegalnej ofiary Molochowi. Polskie Towarzystwo Psychiatryczne podkreśliło jednocześnie, że lekarz psychiatra nie wystawia skierowania na złożenie ofiary Molochowi. Jest jedynie konsultantem, który stwierdza stan zdrowia ciężarnej kobiety. Ponownie Polska. W piątek osiemnastego października na stronach Rządowego Centrum Legislacji opublikowany został projekt ustawy o rejestrowanych związkach partnerskich autorstwa minister do spraw równości pani Katarzyny Kotuli. Ustawa zezwala na zawieranie w Polsce związków osób tej samej płci, mających obowiązki i przywileje niemal identyczne jak małżeństwo. Od ustawy odcinają się, na szczęście, przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego. Wicemarszałek Sejmu pan Piotr Zgorzelski powiedział: ustawa, która pojawiła się na stronach R C L-u, nie jest ustawą rządową. To jest ustawa, którą zgłosiła pani minister Kotula i obwieściła niezgodnie z prawdą, że jest to ustawa rządowa. Ta ustawa pojawiła się bez uzgodnień koalicyjnych. Nawet znana z mocno liberalnych przekonań posłanka P S L pani Urszula Pasławska powiedziała: to jest ustawa małżeńsko podobna. My mamy inną filozofię. Obecnie bardzo nieszczęsna ustawa minister Kotuli znajduje się w fazie konsultacji. Uwaga! Każdy może nadesłać swoje uwagi na adres mailowy konsultacje kropka związki małpa k p r m kropka gov kropka p l. Związki pisane oczywiście bez o. Mój drogi słuchaczu, jeżeli masz czas, energię i chęć, zespół Sprawek Okiem Katolika serdecznie zachęca Cię do podzielenia się swoimi uwagami pod wyżej wymienionym adresem mailowym, który również zamieścimy w opisie tego odcinka. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
W ostatniej sprawce słyszeliśmy o projekcie ustawy pani Kotuli o związkach partnerskich. Proponowane prawo, czy raczej bezprawie, wydaje się być pierwszą próbą uśmiechniętej koalicji, by uczynić zadość oczekiwaniom uśmiechniętej Europy, która wyrokiem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z dnia dwunastego grudnia ubiegłego roku w sprawie Przybyszewska i inni przeciwko Polsce stwierdziła, że Polska jest zobowiązana do zapewnienia ram prawnych umożliwiających parom tej samej płci odpowiednie uznanie i ochronę ich związku. Swoją drogą ciekawe, czy gdyby w roku dwa tysiące trzecim przed referendum akcesyjnym ktoś powiedział, że będziemy musieli zmienić prawo, bo brak przywilejów dla konkubinatów i par jednopłciowych narusza konwencję o ochronie praw człowieka, czy wtedy wynik tego referendum byłby taki sam? Projekt pani Kotuli prawdopodobnie nie przejdzie, ale w najbliższych latach spodziewać się możemy kolejnych prób wprowadzenia tak zwanych związków partnerskich. Przeciwna strona ideologiczna często w takich sytuacjach pyta, a co to komu szkodzi? Co na przykład katolikom może przeszkadzać w prawie dwóch gejów czy lesbijek do zawarcia uprzywilejowanego i chronionego prawem związku? A zatem co może nam przeszkadzać? Po pierwsze, przede wszystkim realizacja takiego projektu prawdopodobnie ściągnie karę Bożą na Polskę. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. W przypadku człowieka Bóg może mu wymierzyć sprawiedliwość tu na ziemi, ale również i przede wszystkim po śmierci cielesnej, ponieważ jego dusza jest nieśmiertelna. Natomiast w przypadku podmiotu, jakim jest państwo, Bóg może wymierzyć sprawiedliwość tylko tu na ziemi, ponieważ istnienie takiej społeczności jest ograniczone w czasie. Łamanie prawa Bożego i coraz bardziej dosadne wyrzekanie się przez Polskę roli ostatniego bastionu chrześcijaństwa w Europie najprawdopodobniej pociągnie za sobą konsekwencje w postaci kar bożych zsyłanych na państwo. Po drugie, projekt przyczynia się do ogólnej demoralizacji społeczeństwa. Stanowione prawo ma również swój walor edukacyjny. Wielu, szczególnie młodym ludziom, podniesienie takiej zabawy w dom przez ludzi pozostających w związku cudzołożnym do rangi związku rozpoznawanego i chronionego przez prawo może w głowach tych ludzi wprowadzić wielki zamęt. Dodatkowo dogadzanie własnym chuciom pod patronatem państwa niszczy moralność. W ludzkiej naturze brak jednej cnoty wpływa również na psucie innych, a więc konsekwencją projektu o tak zwanych związkach partnerskich będzie wzrost wad osobistych, co negatywnie odbije się na wszystkich obywatelach Polski. Po trzecie, projekt szkodzi polskiej demografii, ponieważ gotowość na przyjęcie potomstwa jest największa w nierozerwalnym związku małżeńskim.
I po czwarte, projekt uderza w katolików poprzez całkowite odrzucenie naszej potrzeby społecznej, jaką jest społeczne panowanie Chrystusa, czyli respektowanie w ustawodawstwie prawa Bożego, a to mówi nie cudzołóż. Mój drogi słuchaczu, jeżeli masz chęć i energię, napisz w komentarzu, czy przychodzą ci do głowy inne negatywne skutki wprowadzenia przez Polskę tak zwanych związków partnerskich. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia. Poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że siedemnastego listopada zostanie odprawiona kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Rafale Archaniele, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.